Nazywam się Angelika Maria Talaga i serdecznie jako autorka zapraszam Cię do pobrania i przeczytania bezpłatnego raportu edukacyjnego, który wyszedł w styczniu tego roku, a dotyczy bardzo trudnego, ale gorącego tematu, czyli sztuczna inteligencja w edukacji. Przeznaczony jest przede wszystkim dla osób, które mają styczność z dziećmi, czyli rodziców, opiekunów, pedagogów, nauczycieli. I dotyczy tematu, jak wykorzystać sztuczną inteligencję, narzędzia i możliwości, jakie oferuje, jednocześnie unikając zagrożeń, które oczywiście wraz z nową technologią czyhają na nasze dzieci. Czy dzieci będą korzystać ze sztucznej inteligencji, żeby oszukiwać? Jak zabezpieczyć i dzieci, i siebie przed tym? W jaki sposób zapewniać to, żeby dzieci nabywały nowe kompetencje, edukowały się, zdobywały nową wiedzę, jednocześnie nie zniechęcając ich z korzystania z nowinek technologicznych. W jaki sposób czwarta rewolucja technologiczna wpłynie na nasze dzieci? Dowiesz się tego wszystkiego z najnowszego raportu. Serdecznie Cię zapraszam do zapoznania się z nim.